Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. W tym roku uroczystość Zwiastowania Pańskiego przypada dużo później, bo 25 marca wypadał w Wielkim Tygodniu. Ale oto po świętach paschalnych wreszcie docieramy do tego pięknego momentu, w którym możemy przypomnieć sobie, jak się to wszystko zaczęło. Jak ta piękna historia, która zakończyła się Paschą, zwycięstwem nad śmiercią, zmartwychwstaniem, się zaczęła. A zaczęła się od bardzo prostej, skromnej dziewczyny, która mówi o sobie służebnica. I pewnie dziś w naszych uszach takie słowa brzmią trudno, może obraźliwie, jak można mówić o sobie sługa, przecież wszyscy jesteśmy wolni, przecież nie jesteśmy po to, żeby komukolwiek służyć. To jednak ta historia zbawienia podpowiada nam, że to Maryja miała rację, że z jej pokory i pragnienia służby zrodziło się dużo więcej niż z naszej pychy i z naszego pragnienia, by nam służono. Tak oto to, co małe i pokorne, otrzymuje wielkie, gigantyczne, niezmierzone owoce. Owoce piękne, święte i słodkie. Zmartwychwstanie Pańskie. Do zobaczenia jutro.